Dobra. No, halo Eryk, słuchaj. I znajdujesz się w tej wieży lotniska w Poznaniu. Jesteś gotowy?
Borys, co jest? Miałeś być na 10, a jest 12. Co się dzieje?
Eryk, Eryk, nie gadaj głupot. Numer lotu się zbliża POB P223. Czy jesteś gotowy do przyjęcia samolotu, czy nie? Ścieżka podejścia według systemu IPS na pas Siewierska 11. Jesteś gotowy, czy nie?
Kiedy będziesz? Bo czekamy już.
No ale ja wszystko ci mówię, no zamierzam lądować, tylko no musisz mi powiedzieć, czy wszystko jest ok.
Kiedy będziesz? Bo...
Co mam powtórzyć? Ścieżka podejścia według systemu IPZ na pas Siewierska 11.
Borys, co ty pierdolisz?
Mów konkrety, no mów konkrety, Eryk, Eryk, konkrety mi mów, no przecież ja nie zdążę wylądować.
Kiedy będziesz? Czekamy na ciebie w Welcome.